Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze, duele GeoGuessr i bez przedłużania, lecimy. Dobra, mamy na początku no move'a, jesteśmy w Indiach i to takich górzystych. 24 rok to w sumie może być Nepal. Chociaż patrząc na to, że mamy słupy takie bardziej indyjskie, to jest raz, dwa to mamy palmy kokosowe, które są raczej południowe. I tutaj mamy takie żółte malowanie na słupie, które jest najczęściej w Kerali. Zazwyczaj to ono jest okrągłe, a tu mamy kwadratowe. Też może być górzysta Kerala mnie jedynie zastanawia, czy to będzie gdzieś tu? To w ogóle nie Kerala, no w sensie to jak bardzo tu jest gęsto, jeśli chodzi o lasy. To była Karnataka? Nie, Kerala jeszcze, no to tak, to malowanie działa. Bo Kerala jest dość długa. I mamy Peru ze smolkamem. Jakieś tutaj info lepsze? Chyba nie bardzo. No nie wiem, to kliknę gdzieś tu może, przy Ayacucho. I on klika przy Cusco, to było trochę bliżej Cusco. 25 rok znowu shitcam, więc no India, Nepal. Już jesteśmy ewidentnie bardziej północny, jest tak płasko, zielono, dużo pól. Więc ten Nepal w teorii mógłby to być, chociaż raczej bym został przy Indiach. Też jedziemy boxcarem, więc tym bardziej północ Indii by tu pasowała. A czy to jest słup z Punjabu? Trochę daleko jest. Ciężko ocenić, czy tutaj na górze jest taka kratka, bo tam powinna, znaczy powinna, no często jest. Bo ogólnie to mogłoby być tam po vibe'ie. Nie chcę aż tak ryzykować, więc kliknę gdzieś tu. Okej, to było to jednak, no ale było tak daleko, że no nie byłem pewien. 24 rok, samo to niewiele daje, ale mamy skały wulkaniczne, więc to od razu jakaś taka wyspa. No mamy Europę. I mamy Kaję, w sensie C, L, D, E, to jest po hiszpańsku, też mamy znak hiszpański taki, no te obwódki takie czerwone. A skoro hiszpańska wyspa jakaś wulkaniczna, to jesteśmy na Kanaryjskich. Pytanie tylko, którą wyspę wybrać. No, zastanawiam się nad Fuerteventurą, bo taka jest dość ciemna ziemia, no ale zostawię chyba Gran Canaria. A on no też się chyba zastanawia, którą wyspę klikać. U, to by było Lanzarote, to jeszcze dalej.
No od razu jakieś Stany Kanada, drewniane słupy z takimi grzybkami na górze. Oczywiście mówię o tych izolatorach w tym kształcie. No i właśnie, czy Stany, czy Kanada. Sporo drzew liściastych, więc raczej bardziej południowo, czyli jakieś Stany. Takie pagórki niewielkie, dużo właśnie drzew, więc pewnie jest to wschód. No dobra, mogę pójść, coś takiego. Okej, no to tego się nie spodziewałem. <laughs> Myślałem, że to będzie nawet jakiś taki nawet niezły guess, ale no to bardzo dobry guess wyszedł. Wszystkie białe linie, no mamy też szerokie obwódki hiszpańskie, też ten ladder pole, który jest we Francji i w Hiszpanii. No tym razem jest to oczywiście Hiszpania ta kontynentalna. Tak to wygląda. Nie wiem tylko gdzie. Trochę północno mógłbym z tymi górami klikać, chociaż tam jest sporo jakiegoś takiego, nie wiem, no jasne zbocza są takie, co jest bardziej południowe. Nie wiem, kliknę nad Madrytem. I on klika trochę bardziej na wschodzie. No to było po drugiej stronie, więc dla mnie dobrze. Mamy kwadratowy słup z kropkami na całej wysokości, więc Tajlandia. Poza tym betonowa droga, więc no to często tak jest. Ruch lewostronny, chociaż tu akurat tego za dobrze nie widać. Język mamy tajski oczywiście, numeru telefonu nigdzie nie widzę niestety. Ale chyba kliknę sobie gdzieś tu przy Bangkoku i zobaczymy, co to z tego będzie. No to był niestety wschód, więc teraz ja trochę stracę. Mamy Indię. Znowu jest ten boxcar. Ten słup jakby z Karnataki? On jest betonowy? Chyba. Taki trident, no ale to mi nie wygląda jak Karnataka, zresztą boxcar w Karnatace nie występuje tak swoją drogą. No to jest jakieś takie suche. Dużo tych roślin z suchego klimatu, więc to może być jakiś Rajasthan. Gujarat chyba nie, bo nie ma nigdzie żadnego dziurawego słupa, a tam są takie dość często. No spróbuję ten Rajasthan. To był Rajasthan, trochę bardziej nawet na zachód. Australia, taka moja pierwsza myśl, no i raczej by to była Australia. Droga taka ziarnista. I to jest często na zachodzie. Ziemia ogólnie by pasowała, taka czerwona pod zachód. Ale właśnie, czy to na pewno będzie zachód? W sensie Western Australia.
Nie ma za dużo eukaliptusów. Te drzewa ogólnie takie bardziej północne by mi się wydawały. Więc jak Western Australię klikać, to gdzieś tutaj wyżej. Ale się boję, że to będzie po drugiej stronie w jakimś Queensland czy czymś. W sensie jedyne, co mi wskazuje tak typowo na Western Australię, to jest ta droga. Z taką teksturą jakby. Nic innego tu nie widzę. No bo tak, Northern Territory wydaje mi się, że nie. Boję się jedynie o Queensland. No dobra, spróbuję. No i co przeciwnik zrobi? New South Wales! A jednak to było Northern Territory. Okej, no to <laughs> dobrze, że Queensland nie klikał, bo byłby bliżej i pewnie bym przegrał. A tak to gramy dalej. Podwójna żółta, mamy trzecią generację, jest jedno łóżko w blurze, więc to jest blur z USA. No i co mi to daje? Nie za wiele. Kukurydza, no to co, na jakiś Illinois mógłbym kliknąć niby Indianę. Wszystko dookoła. Nie wiem, czy jest tu coś, co mi pomoże w jakikolwiek sposób. Chyba nie bardzo. To też chyba nie są szerokie linie, tylko takie dwa razy malowane, więc West Virginia nie klikałem. Mam nadzieję, że to nie będzie tam, bo jak będzie, to on będzie bliżej. To było Ohio, więc on jest bliżej i to już wystarczy. Niewiele brakowało, żebym to, no, przeżył. No ale wyszło jak wyszło. PZ. No mamy praktycznie same te takie wysokie słupy metalowe. Samo to niewiele mi mówi. No jesteśmy w Europie, nie? Ale gdzie? Czerwonej cegły za dużo nie widzę, bo myślałem na początku, że jakaś Belgia, ale może kliknę, nie wiem, Czechy, cokolwiek. Czy to Belgia? Francja jednak przy Belgii. No myślałem o tym. No w sensie myślałem o Belgii najbardziej. Ale tutaj dostałem pusza, trochę nie wiedziałem, co zrobić, ale na szczęście przeciwnik też nie wiedział. No i mamy betonową drogę. Motorek jakby stoi pod ruch lewostronny. Ale to właśnie stoi, więc to nic za bardzo nie znaczy. Wciąż to może być ruch prawostronny tutaj. Ciężko stwierdzić. Tam jest słup chyba okrągły betonowy, więc w Tajlandii bym tutaj nie widział przez to. Ogólnie vibe taki średni pod Tajlandię.
Bardziej jakieś co, no Indonezja by to mogła być, albo te Filipiny. Jeśli ruch tu jest prawostronny. Bo nie wiem. Może jest prawostronny. A może to po prostu są... No, może to po prostu Indonezja. Mam nadzieję, że nie Tajlandia. Bo wydaje mi się, że to nie powinna być Tajlandia, no. Czy te Filipiny, czy hedge'ować w ogóle? Nie mam nożnika, więc chyba mogę sobie shedge'ować. Najgorzej jak to będzie jednak Tajlandia. Dobra, spróbujmy. Ta lampa z czymś mi się kojarzy, ale nie wiem z czym do końca, w sensie w jakim kraju to najczęściej występuje. A szkoda. Okej, jestem bliżej z tego hedge'a. To były nusy. To też mi przeszło przez myśl, że właśnie taka trochę dziwna Indonezja to może być tam. No ale nie odważyłbym się tam klikać. Żółta, ciągła, biała, przerywana, więc jesteśmy w Argentynie lub w Urugwaju, tak normalnie. No ale czwarta generacja, więc musi to być Argentyna. Góry widzimy na zachód, więc wszystko tutaj by miało sens. Stawić katamarkę czy niżej? Okej, nawet drogę, no prawie trafiłem. A tu już mamy raczej jakieś Peru, tak po vibe'ie patrząc. Chociaż słupek tutaj nie jest czarno-biały. To jednak mimo wszystko myślę, że to jest Peru. Zwłaszcza, że mamy te kępki trawy wszędzie. Typowe dla Peru. Bo to nie są chyba te argentyńskie krzaki, tylko te kępki trawy właśnie. No, w sensie jakby to była Argentyna, to jakaś taka mega, mega północna. Ale raczej nie. Bo to wygląda jak takie północne Chile, południowe Peru, coś takiego. A w Chile by nie było żółtych na środku linii. Więc po prostu załóżmy, że ten znak ma... No po prostu nie ma czarno-białego słupka z jakiegoś powodu. Czy to nie są te kępki trawy? I to by były wtedy krzaki z Argentyny. Nie wiem, schedżuję to może też. Czyli jednak, ale to taka nietypowa bardzo Argentyna. No to była jedyna opcja tak naprawdę. Jeśli to Argentyna, to musiała być tu na północy. Ale to przynajmniej tłumaczy, czemu ten... No... Czemu pasków nie było tych czarno-białych. No tu mamy Turcję, jest Bollard nawet po prawej stronie, tylko mapa akurat zasłania. To jest ten cały pavement z Oaxaki? W sensie, jeśli to Meksyk, to mogę tam kliknąć. Tylko pytanie brzmi, czy to jest Meksyk?
Bo taki pavement to też w Kolumbii widzę czasem. Że są jakieś trzy kamienne pasy i cztery betonowe, jakby między tymi betonowymi są te kamienne właśnie. W sensie chyba bardziej przemawia do mnie Meksyk na tej rundzie. Chociaż te góry, no kurde, tu i tu bym widział, tak szczerze. I boję się, że to będzie Kolumbia. Tam jest za cienka strzałka chyba na Meksyk. Tak mi się coś wydaje. Kurde, po co switchowałem? No to była Oaxaca. Uznałem, że... Dobra, to pokażę to może. Pokażę może, o co mi chodziło. Przy okazji sam zobaczę, co to była za strzałka na tym znaku. No tutaj. Bo w Meksyku ogólnie te strzały... Okej, no była szeroka, myślałem, że była trochę węższa. Bo właśnie inne kraje Ameryki, no południowej głównie, mają no tą strzałkę trochę cieńszą niż Meksyk. Wiem, że Meksyk nie jest w Ameryce Południowej, ale tak można, jak się ma 50-50 jakieś z Meksykiem, to można tak to niby rozróżnić. No ale jakoś tak nie wiem, myślałem, że to jest cienka. No trudno. No dobra, to by było na tyle, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema!